Jeśli zechcielibyście Państwo podzielić się z nami ważną informacją, czekamy pod numerem telefonu 89 677 84 06.
A sąsiedzi słyszeli o nowej biogazowni w Olsztynie?
Tak, ale wiemy niewiele.
Mamo, tato, ale biogazownia to przecież supermoc.
Tak, bo tam trafiają nasze bioodpady, które można przerobić na prąd i nawozy.
Zielona energia z bioodpadów? Ciekawe.
I konieczne. Biogazownia pomoże nam spełnić tak zwane poziomy recyklingu.
Jak my możemy pomóc?
Po prostu segregujmy bioodpady.
Bio do brązowego pojemnika i będzie ok.
Zostań inżynierem informatyki z Europejską Akademią Medycznych i Społecznych Nauk Stosowanych. Czekają na Ciebie wykwalifikowani wykładowcy, nowoczesne laboratoria oraz staże i praktyki w renomowanych firmach IT. U nas zdobędziesz doświadczenie zawodowe już podczas studiów. Rozwiniesz swoje pasje i umiejętności oraz zdobędziesz tytuł inżyniera stacjonarnie, niestacjonarnie lub hybrydowo. Wybierz formułę i studiuj z dowolnego miejsca na świecie. Dołącz do naszej społeczności studenckiej i rozpocznij swoją przygodę z informatyką w Europejskiej Akademii Medycznych i Społecznych Nauk Stosowanych.
Nowa wypożyczalnia łóżek rehabilitacyjnych w Olsztynie. Oferujemy Państwu w pełni elektryczne, czterofunkcyjne łóżka niemieckiej firmy Burmeyer. Zapewniamy transport oraz instalację w domu klienta. Najniższe ceny w Olsztynie. Zapraszamy. 781 186 800.
Sponsorem pogody jest Polska Sieć Handlowa Lewiatan. Wszystkim klientom życzymy dużo zdrowia i zapraszamy na zakupy.